Nie mogę się dzisiaj tutaj ułożyć. No trudno. Cześć, tu Kawula. Ułożona czy nie ułożona? Nie wiem, jak ten mikrofon dzisiaj, bo moja bluzka jest taka trochę, no właśnie za cienka chyba na mikrofon krawatowy. Nieważne. Dziś chciałam powiedzieć o tym, żebyśmy tam, gdzie boli, dotykali. Zazwyczaj mamy tak intuicyjnie taki odruch, w którym jeśli na przykład, nie wiem, uderzymy się o coś albo skaleczymy się, od razu albo bierzemy do ust, albo przykładamy sobie rękę do bolesnego miejsca. Więc dlaczego nie mielibyśmy tego stosować w przypadku urazów? I tych mniejszych, i tych większych. Ja pewnie już o tym mówiłam, pisałam, ale powtórzę, <laughs> bo zasięgi są słabe i nigdy nie wiadomo, kto tego posłucha i może akurat ktoś tego potrzebuje. I jeśli może oglądają mnie terapeuci, terapeuci ciała, pracy z ciałem, masażyści, to może mnie poprą, <laughs> może ta wiadomość rozejdzie się dalej, może też mają takie doświadczenie, a może osoby, które mają jakieś urazy, świeże rany nawet, albo jakieś bóle, kontuzje, może nawet chciałyby pójść na masaż, czy na lomi konkretnie, na ten masaż, ale może się boją, może lekarz im powiedział: nie, proszę poczekać pół roku, żadnych masaży, żadnego intensywnego ruszania. No dobra, ale lomi jest masażem bardzo elastycznym. Ja traktuję lomi jako masaż terapeutyczny, ale może to być też masaż relaksacyjny. Wszystko zależy od tego, co kto czego potrzebuje. Ja się dopasowuję do ciała, do potrzeby osoby, która do mnie przychodzi. Ale to, co chcę powiedzieć, to to, żebyśmy nie bali się dotykać, masować z odpowiednią oczywiście intensywnością, z odpowiednim podejściem, siłą i tak dalej, z odpowiednią troską dla tego miejsca, ale nie bójmy się dotykać takich miejsc. Nie traktujmy tych miejsc jako coś, dobra, zamrażam to, nie dotykam, nie zaglądam, wysyłam na jakąś emigrację na biegun północny, bo to miejsce nas potrzebuje, bo ono potem zesztywnieje, bo ono potem się zaskorupi i będzie dużo trudniej z nim współpracować, dużo trudniej przywrócić do równowagi. Ja wiem, że po operacjach czy po kontuzjach, że boli, tak? Więc oczywiście nie będziemy tam od razu gmerać i ugniatać nie wiadomo jak intensywnie i mocno, natomiast dotknijmy, niech to miejsce też się czuje chciane, zwłaszcza kiedy nas potrzebuje. Masowałam osoby Po operacjach, masowałam po osoby w takich świeżych operacjach, że nawet jeszcze ta blizna była taka, może nie, że świeża, że jeszcze szwy nie były zdjęte, ale że widać, że ona jest jeszcze czerwona, zaogniona, świeża. Masowałam osoby po urazach kręgosłupa, z żylakami, naprawdę dużymi żylakami, z żyłami, z zapaleniami żył. Masowałam mojego męża, który miał 40 stopni gorączki. Masowałam go 6 dni, kiedy zachorował na COVID, więc i to mu pomogło, tak? Masowałam osoby właśnie z takimi dużymi żylakami, które się bały chodzić na masaże wcześniej, bo było powiedziane, nie, nie chodzimy na masaże, bo coś się popsuje. Lomi jest masażem, którym masujemy całe ciało, które chce być dotykane. Lomi jest masażem, który przywraca, usprawnia, udrażnia. Dlatego dotykajmy, bo to się szybciej leczy, bo to miejsce się naenergetyzowuje, bo ono się czuje chciane, ale przede wszystkim szybciej się leczy. Nie zaskorupia się, nie zasztywnia się. Ostatnio była na kursie u mnie dziewczyna, której partner jest fizjoterapeutą i właśnie też o tym rozmawiałyśmy. Ja mówię, słuchaj, jedynym przeciwwskazaniem do Lomi jest białaczka. Nie masujemy osób, które są chore na białaczkę, ponieważ w trakcie wytwarzają się te ciałka, którymi żywi się choroba, więc nie karmimy choroby, ale tak wszystkie inne dysfunkcje, dysproporcje, choroby, braki, nadmiary, rany, kontuzje, to wszystko masujemy, dotykamy. Jeśli jest, nie wiem, kontuzja barku i nie możemy podnieść ręki, to ja oczywiście nie będę podnosiła tej ręki i wyginała jej we wszystkie strony, ale ja dotknę, spróbuję znaleźć to miejsce, w którym ta ręka, to ramię najbardziej ucierpiało. Dotykajmy, bo to po prostu pomaga, tak? <laughs> Miałam zbyt dużo osób, które przychodziły dużo za późno, bo odczekały te kilka miesięcy niedotykania, obchodzenia się właśnie tak trochę dookoła, nie zbliżania się do takich miejsc, które są w ciele już tak naprawdę wyleczone, ale one jeszcze potrzebują dużo czasu, żeby się wyleczyć. Więc dużo trudniej się pracuje właśnie z miejscami, które były niedotykane, które były omijane. Ile osób przyszło do mnie na masaż z taką wdzięcznością, że ja chcę je pomasować, bo boli, bo nie mogą podnieść się, nie mogą podnieść ręki, nogi, bo miały wypadek, bo miały ciężką operację kręgosłupa i ich ciało czuje się takie poszatkowane, pokrojone, zaniedbane, zostawione, potrzebujące troski i opieki, a wielu masażystów nie chce masować. I ja rozumiem, że w masażu klasycznym jest pewna siła, powtarzalność, kierunek ruchu i pewien schemat, który Może nie służyć, ja to rozumiem, natomiast można pójść do terapeuty, do lomiterapeuty, który zadba, zatroszczy się, który udrożni, przywróci równowagę i sprawi, że to ciało poczuje się całe. Bo ono, kiedy nas coś boli, nagle je tak szatkujemy. To omijamy, tam nana i to już jest nie tak. Miałam osobę, która miała kawałek kręgosłupa, nie chcę powiedzieć sztuczny, tylko miała różne śruby, blachy, naprawdę po ciężkich operacjach i nikt nie chciał takiego ciała masować. I ta kobieta bardzo się ucieszyła, że ja akurat chcę, bo zbyt długo nikt jej nie dotykał. Jeśli chodzi o żylaki również, czy takie żyły, które są bardzo nabrzmiałe, czy właśnie te zapalenia żył. Masujemy wtedy z mniejszą intensywnością, z większą uważnością, troską. I mam takie historie, mam takie osoby, które są zaskoczone, że już po jednym masażu, nie wiem, te żyły przestają piec, że to już ten stan zapalny zmniejsza się, że te żyły się wchłaniają, że nie pali tak mocno. Daję potem parę wskazówek, co robić, jak samemu się dotykać, żeby nie musieć się uwiązywać i przychodzić co chwilę do mnie, tak, że można sobie potem samemu pomóc. Dlatego jeśli boli, jeśli jest rana, jeśli jest kontuzja, dotykajmy sami, nawet takim czułym naszym dotykiem, bo sami siebie też możemy uzdrowić. Trochę chaotycznie, bo teraz szczeka pies, koty biegają, na górze słyszę, że dzwoni telefon i po prostu nie mogę się skupić, ale mam nadzieję, że ten największy przekaz już dotarł, że doleciał, że wiadomo, o co chodzi. Także terapeuci, dotykajcie osoby, klienci, pytajcie waszych terapeutów, nie bójcie się. Nawet jak wam lekarz powiedział, że absolutnie pod żadnym pozorem, spróbujcie delikatnie. A co wam szkodzi przyłożyć ręce? A co wam szkodzi pogłaskać? Nie omijajmy tych miejsc. Niech one czują się chciane i zobaczymy, co się wydarzy. <laughs> Bo ja tak sobie mogę gadać, tak? Ale zobaczmy, co się wtedy wydarzy. Także jeśli boli, dotykaj. Jeśli boli, bądź dla tego miejsca, a jeśli nie potrafisz sam, sama, pójdź, znajdź naprawdę dobrego terapeutę, który będzie umiał też o to miejsce zadbać i zintegruje je z całym ciałem. Dziękuję za uwagę, mimo mojego chaosu, ale czasami tak też jest. Pozdrawiam, kłaniam się z poważaniem, redakcja. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!